Dzień dobry. Prosiliście mnie w komentarzach pod jakimiś tam filmami, żebym nagrywał więcej o perfumach dla kobiet, także dzisiaj spełniam waszą prośbę i będę nagrywał o perfumach dla kobiet. Nie nagrywam zbyt często o perfumach kobiecych, gdyż no, jeśli już wącham jakieś premiery, jeśli jestem raz na 2 tygodnie, raz na miesiąc w Douglasie czy w Sephorze, to wolę jednak psiknąć się czymś męskim. Także no tak to wygląda, no bo jednak jak już się czymś psikam, no to albo perfumami męskimi, albo uniseksowymi zazwyczaj. Mam też w kolekcji kilka kobiecych, których używam, ale jednak zazwyczaj są to perfumy męskie lub jest to nisza. Także no, stąd taki deficyt perfum kobiecych, ale mam trochę próbek, trochę mi się zebrało. Są to wszystkie próbki, które, nie wiem, moja narzeczona na przykład dostawała do zakupów w Douglasie albo w Sephorze, albo dostawaliśmy do zakupów z Notino albo coś takiego. Raczej są to gratisy, wszystkie firmowe. Wszystkie perfumy kobiece, raczej takie nowsze, także myślę, że będzie ciekawie. Będę wąchał w ciemno. Nie znam żadnych z tych perfum prawdopodobnie. Także no, seria będzie składała się z 3 odcinków, bo jest 15 próbek. W każdym z odcinków będę wąchał po 5 na bloterkach, nie na skórze. Blotery ukradzione z Rossmanna. <laughs> Nie dzwońcie na policję, please. Także no, myślę, że zaczniemy. Zaczniemy. Sobie pierwszą próbkę, żeby nie spojrzeć co to, bo nie chcę wiedzieć co to. Te perfumy akurat znam. Pachną one bardzo podobnie do męskich L'Eau d'Issey Miyake. I wydaje mi się, że to są damskie L'Eau d'Issey Miyake, bo są podobne. Mają w sobie coś takiego, czego ja nie lubię, jakąś taką, nie wiem, czy to jest yuzu, ale no taka cytrusowość, ale też no nie wiem, czy to taka kojarząca się może nieco z odświeżaczami powietrza, z odświeżaczami do toalet. Taka nuta konwaliowa, białokwiatowa. Jest to zapach raczej świeży, wodny. Mimo że jest świeży, jest też, no, L'Eau d'Issey Miyake zawsze był dla mnie taki duszący i nigdy nie byłem fanem tych perfum, przykro mi. L'Eau d'Issey Miyake, dokładnie, EDT. Sprawdzę nuty tak z ciekawości. No sporo tych nut, głównie są to nuty wodne, w tym przypadku jest to niby melon, lotos, frezja, woda różana, róża, konwalia, oczywiście lilia, jakieś drewna w bazie. No i tak to pachnie. Jeśli lubicie zapachy takie świeżo-kwiatowo-wodne, to myślę, że można spróbować. Ja nie jestem fanem, niestety. Lecimy dalej. Kolejna próbka. Wymacać atomizer. Ok. No, nie psikana.
Pachnie retro. Bardzo ciekawy zapach. Taki pudrowo-kwiatowy, skórzany, taki mszysto-skórzano-kwiatowy. Bardzo elegancki, może jak już mówiłem, nieco retro. Fajne perfumy, na pewno wyróżniające się na półce mainstreamu. Jeśli miałbym strzelać, co to jest, powiedziałbym, że to jest jakaś Bottega Veneta, bo wiem, że oni mają takie perfumy. Znaczy nie te Illusione, te nowe, tylko te takie z klasycznej serii. Po prostu Bottega Veneta. Tak mi się wydaje, że oni mają takie właśnie kwiatowo-pudrowo-skórzane perfumy nieco w retro klimacie. No właśnie tak to pachnie. Bardzo ładnie, bardzo mi się podoba. Zapach raczej poważny, bardziej elegancki, bardziej dojrzały. Okej. Bottega Veneta, EDP. Sprawdźmy nuty. Różowy pieprz, bergamotka, jaśmin, skóra, mech dębowy, paczula. Okej. To lecimy dalej. Fajny zapach, fajny zapach. Bardzo ciepły, białokwiatowy, nieco taki czysty. Czysty mydla, może nie mydlany, taki piżmowo czysty. Takie białe, czyste, syntetyczne piżmo. Bardzo lubię ten zapach. Nieco cielisty. Myślę, że raczej z tych bliskoskórnych. Jakieś nuty takie może nieco słoneczne, takie kojarzące się z produktami do opalania. Z produktami z filtrem, z jakimiś kremami z filtrem. Jakieś takie białokwiatowe. Chyba nie mam nic więcej do dodania. Taki białokwiatowo-piżmowy, czysty zapach. Podoba mi się. Narciso Rodriguez, ok. Narciso Ambree. Bardzo lubię perfumy tej marki. Oryginalne EDT to jedne z moich ulubionych kobiecych perfum. Myślę, że może zrobię jakąś topkę moich ulubionych kobiecych perfum, to te w niej na pewno będą. Spoiler prawdopodobnie na pierwszym miejscu. Sprawdźmy zatem to Ambree. Ok, plumeria, ylang ylang, białe kwiaty, piżmo, bursztyn, drewno kaszmirowe, wanilia i cedr. I tak to pachnie. Podoba mi się. Lecimy dalej. Dwa zapachy do końca. Okay.
Tak trzymam mocno, żeby nie widzieć, co to, jak coś. Okej. Myślałem, że zepsuty atomizer. Zapach znany, wydaje mi się. Bardzo, bardzo, bardzo słodki, wręcz cukrowy. Mamy w tle jakąś słodycz, taką owocową, może w stylu malin, ale mamy też taką ciasteczkową, taką nutę kojarzącą się po prostu z ciasteczkami, może z takimi ciasteczkami, z kawałkami czekolady, takimi z kruchym ciastem. Waniliowo, słodko, ciasteczkowo, nieco owocowo. Ta nuta ciasteczkowa kojarzy mi się bardzo z takim wynalazkiem jak One Million Lucky od Paco Rabanne. Straszny zapach swoją drogą. Znaczy nie, o ile otwarcie jest całkiem przyjemne, tak potem w bazie dzieje się tragedia, ale nie o tym dzisiaj. I to pachnie jak coś od Paco Rabanne. Nie wiem, czy nie... Ciekawe. Ciekawa nuta, taka jakby, taka żywa, kojarząca się z neroli albo z kwiatem pomarańczy. Też dająca taki plażowo-słoneczny vibe tym perfumom. Okej. Podoba mi się, chociaż jest troszkę za słodki, troszkę za mocny według mnie. Znaczy według mnie, dla mojego nosa. Ale fajny, przyjemny. Olympea od Paco Rabanne. Okej. Czyli coś tam nosek mnie nie mylił. Prawdopodobnie gdzieś już wąchałem te perfumy, możliwe, że ktoś nimi pachniał. Sprawdźmy zatem nuty. Jaśmin wodny, kwiat imbiru, zielona mandarynka, sól wanilia, ambra, drzewo kaszmirowe, drzewo sandałowe. Okej. Już mówiłem, fajne perfumy, trochę dla mnie za słodkie, ale dobre, dobre. To wszystko, ja wiem, to sprawdzam tylko otwarcie. No, jak otwarcie mi się podoba, to mówię, że jest spoko. No nie wiadomo, jak jest w bazie, nie wiadomo, jak jest w sercu. Przykro mi, tego nie sprawdzę, ale trochę nie mam czasu i nie chce mi się testować tylu perfum na skórze, bo nie. <laughs> Dobra, ostatnia próbka. Też nie psikana.
To nie pachnie jak damskie perfumy. Nie pachnie też jak męskie perfumy. <laughs> Pachnie bardzo uniseksowo. I skoro jest to damski mainstream, bo są tu same perfumy z damskiego mainstreamu, to wiem chyba, co to jest. I mocno mi się wydaje, że jest to Aqua Allegoria. Bo nic innego, nie wydaje mi się, aby to było cokolwiek innego, no bo są tu takie bardzo soczyste cytrusy, nieco słodkie. Cytrusy w sensie takie pomarańczowe cytrusy, mandarynka, pomarańcza, takie raczej słodsze cytrusy. Słodsze, ale też nie pozbawione tego kwasku, takiej goryczy skórkowej. Podejrzewam, że jest to Mandarin Basilic. Nie pamiętam nazwy dokładnie, ale chyba mandarynka bazylia z Aqua Allegoria. Tak bym... Brawo ja. Tak bym strzelał. Tak, Mandarin Basilic. No nie, nie było to trudne do odgadnięcia akurat. To zapach wyjątkowy na półce mainstreamu. Także tak, dla mnie łapka w górę. Nie tylko dla kobiet, ale również dla mężczyzn jak najbardziej. Jak najbardziej się sprawdzi. Wszystkie płcie mogą go nosić. Kto chce. Że nie żeby pozostałych perfum każda osoba nie mogła nosić. Noście sobie co chcecie, tak tylko mówię, jak mogą być odbierane przez otoczenie. Te mogą być, te są według mnie w 100% uniseksowe. Także no. Okej, to by było na tyle. Niedługo wleci kolejny odcinek. Niedługo, nie wiem kiedy, ale jak mi się zachce zmontować i kiedyś wleci. Także dziękuję i pa pa.